Oferujemy na sprzedaż naszą prywatną przyczepę kempingową Delta L B cztery tysiące sześćset, rok produkcji dwa tysiące trzeci. Przyczepę nabyliśmy od naszego znajomego w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku i od tamtej pory, tak jak nasz znajomy, tak i my, w pełni użytkujemy ją wyłącznie na cele prywatne. Przyczepa jest zarejestrowana w Polsce, ma przegląd ważny do jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. D M C przyczepy to tysiąc dwieście kilogramów. Wyposażenie naszej przyczepy to daszek z osłonami bocznymi, namiot, alufelgi, dodatkowy komplet felg stalowych z oponami, zaczep kulowy ze stabilizatorem Alko i hamulec najazdowy, zewnętrzne gniazdko elektryczne, zewnętrzne przyłącze gazu, na przykład świetna sprawa do grilla gazowego, zewnętrzny prysznic, mover z pilotem, panel fotowoltaiczny, akumulator A G M głębokiego rozładowania, przetwornica dwieście trzydzieści woltów, ogrzewanie gazowe Truma z dystrybucją ciepła na całą przyczepę, sprawne, elektryczne ogrzewanie wody, kuchenka gazowa, toaleta Thetford, zbiornik czystej wody na około trzydzieści litrów tankowany z zewnątrz. Zbiornik szarej wody dostawiany, reduktor gazowy na dwie butle Dual Control, dwa gniazda U S B przy lampkach nocnych nad łóżkiem sypialnym. Przestrzeń załadunkowa pod łóżkiem dostępna od środka i od zewnątrz. Dodatkowe gniazdka elektryczne. W każdym oknie poza oknem W C jest, akurat tam jest okno mleczne, a w pozostałych oknach oryginalne, w pe-, w pełni działające, sprawne moskitiery i rolety przeciwsłoneczne. Mamy też moskwi-, moskitierę drzwi wejściowych. Dzielone drzwi wejściowe, lodówka na gaz na dwieście trzydzieści i dwanaście woltów. Dodatkowo radio, składany stolik, rolety zasłaniające część sypialną, bagażnik na dwa rowery. Przyczepa została przez nas dostosowana do wygodnego podróżowania trzech osób. Powiedzmy w kombinacji dwa plus jeden. Dziecko może swa-, spać swobodnie na narożniku i nie trzeba składać stolika. Dorośli mogą spędzać czas przy stole do późnego wieczora lub od samego rana, kiedy dziecko jeszcze śpi, można sobie spokojnie usiąść na kawce bez konieczności budzenia go celem złożenia łóżka, żeby usiąść przy stole. Powierzchnia spania dla dziecka to materac dwieście na siedemdziesiąt centymetrów. Pod siedziskami i łóżkiem są przestrzenie załadunkowe.
Posiadamy także poprzedni komplet tapicerek oraz firanek i zasłon do wydania bezpłatnie przy zakupie. On jest w bardzo dobrym stanie, ponieważ znajomy wymienił też te tapicerki, także są czyste, jest możliwość uprania ich, także super. Poprzedni układ tapicerek dawał możliwość spania dla dwójki osób po złożeniu stolika właśnie przy narożniku. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wymieniliśmy gąbki siedzisk i oparć, uszyliśmy nową tapicerkę w kolorze szarym z materiału, który jest nie-, niezwykle praktyczny, nie zaciąga się, nie przyjmuje plan, ła-, plam, łatwo się czyści. Pozdrawiamy i zapraszamy do kontaktu.